Gdzie?
Tutaj, przy schodach!
Jestem, dobra.
Aaaa! Kurwa mać!
Co?
Jo!
Nie bój się, mam apteczkę!
Biegnij za... Nie wiem gdzie, biegnij za mną, daj mi aptekę!
Idę za tobą! <laughs> Aptekę! Już ci daję aptekę.
Jo!
Ty gdzie ty
Faszeruj mi japa pod pachę, żeby szybciej zaczął działać.
California's Coyote
W
Junior, czytaj.
Valley under the summer sun.
2003 roku Anna Puerta była gotowa odnieść sukces jako lider lokalnego kultu Doliny Kojot.
Anna Puerta, leader of demonic local cult
Rok później zniknęła.
Później...
The Watchers of Azazel, has not been seen
Następna kwestia, następny, no.
Dobra.
for weeks.
Ale miałem do gadania, no.
In 2004, Anna became obsessed with the idea of summoning
Dawaj następny, dawaj.
To Perix.
Azazel himself.
Osaczy zamknęli swoje drzwi wśród plotek o krwawej ofierze, która poszła nie tak.
For 2 years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat
Członkowie ginęli dniem za dniem.
Ja jestem za tym, żeby cały czas Kratos
demon. The group
Cio, Tomek, dawaj.
czytał, nie?
fears that she has
Ale dlaczego ja?
Członkowie ginięli...
Nie!
A,
finally achieved her
Jestem
15 lat później
goal, but with
analfabetą.
bliźniaczki Anna, Luisa i Federico otrzymują dewastujący list.
disastrous consequences. As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong.
Jako jeden z jej najbardziej zaufanych zwolenników przybyłeś do domu Anny, aby dowiedzieć się, co lub kto jest nie tak.
Kto?
<laughs> Clown to... Ale dużo się naczytałem, dobra, bez przesady.
<laughs> Ale to było zbyt spontaniczne.
No, masakra.
O! Już mam latarka, panowie!
O!
Panowie i
O,
Dobra,
panie, przepraszam.
to jest latara.
ja też mam latareczkę.
Dobra.
Okej.
To.
Spoko, siema. Co tam słychać u was? Ja lecę od razu.
Więc, słuchajcie.
Aaaa!
Ta księżniczka zawsze była zwariowana.
Lecę.
Poczekajcie, trzeba obgadać, co robimy.
Dobra, tu jest koza. O, jest koza.
O Boże.
Jest kota.
Tu trzeba pewnie Nie, nie da się tutaj kucnąć nic.
A teabagging frajerze.
Da się kucać, ale jest na C.
Co ty robisz z tą kozą?
Znaczy, tak, trzeba zmienić.
Aha,
Ty weź się pochyl.
Czekaj.
faktycznie można. Okej.
Co z tą kozą tu jest nie tak?
Gdzie ty? Gdzie ty to?
Tomas.
No.
Czekaj, bo ja ją posuwam na razie.
O nie.
Nie wolno sadzić drzew, tak? Trespassing. Nieważne. Wejdźmy bokiem.
Dobra, zmieniłem sobie.
O, o Jezus Maria.
A tędy można? Jesus, po oponie?
Okej, dobra, tu są jakieś... Co to jest tutaj? Jakaś kartka.
Ale mam pancerne lacze.
Wow.
To jest...
Czytaj, Junior.
O kurde.
Czytaj.
Nie było łatwo zebrać kozy na rytuał przywołania. Dobrze, że miałam tyle tego cholernego siana. Nie czujesz, że rymujesz, ziom. Zaczynam się zastanawiać, czy to był dobry pomysł, by robić to samemu. Nathan zawsze mi mówił, że powinnam być przy swoich ludziach, gdy nadejdzie czas.
No.
Dziwnie
Okej.
Mhm.
się czuję, jakby moja skóra się paliła.
Mhm.
Okej.
Mhm.
Może
Oh yeah, baby.
Za dużo na słońcu się palisz, no.
pomyliła kremy?
Co tu jest?
Pomyliła kremy na bank.
Co ty tu robisz? Co to? Po co mi to? Po co mi to siano?
Sianko.
O, siano, no bierzcie siano.
O! Ja też mogę?
Obiad.
Mam siano.
Będzie wam potrzebne.
Może, to tak tego starczy.
Tak, czekajcie, bo tę kozę trzeba nakarmić. No gdzie ją zostawiliście za furtką?
Najpierw...
Już nie wrócisz,
Podsadź mnie tu.
Wszystko jest z powrotem pewnie.
już nie pójdziesz.
Chyba że tędy. O, tędy, patrz, patrz, patrz!
Pomóż tej kozie, no przecież ona jest głodna. Stary.
Mleko, bierz mleko.
O!
Bierz mleko.
Ło.
Co to było?
Chcesz łyczka? Łyczunia?
Ty co jest?
Ktoś tu szczeka, to chyba te kozy.
Z chęcią bym sobie zapewne.
Te, wydaje mi się, że jak tyłem wejdziemy, to może będzie lepiej, co? Czy nie? A wy tak od razu z frontu wchodzicie.
Idę tam.
Co tu jest? Apteczka! O!
Tak.
Przód jest zamknięty.
Ej, tu są kozy jakieś!
No tak, no po to jest siano.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
To jest nasza misja na dzisiaj, nakarmić kozy.
Ty gdzieś tam poleciał.
Czy ja mogę je wypuścić?
Ja mam mleko, mogą zapić.
Tak, może najpierw
Potrzebujesz specjalny klucz.
Potrzebujesz klucza do... Aha.
We need a key.
Trzeba palić kozy.
może z mlekiem.
Panowie i panie, ale nie oddalajmy się tak bardzo, bo... O, co to jest?
Co się stało?
My tu ser będziemy wytwarzać kozi, dobra.
Okej, mleko już mam.
A to się teraz cały czas będzie jarać?
Tak.
Klawisz
Co to jest?
Kolejna noc.
K.
Nie, to ja to mogę zaś palić. Dobra, to jakby to zostawimy to tutaj. To jest
Dobra, kto tutaj
Czytaj kartę.
jedna karta.
czyta?
Czytaj.
Czytaj.
To wszystko, na co
Dobra.
Czytaj.
liczyli strażnicy. Już prawie czas na poświęcenie kozłów, ale to muszę zrobić ja. Zaangażowanie kogokolwiek innego mogłoby zerwać moją więź Azazelem, a wtedy zostałaby wygnana.
Ale on ma moce w nosie.
Dlaczego się tak trzęsę?
Nie wiem.
Stary, ty mówiłeś, a nie ruszałeś ustami w ogóle, nie? Wypuścić kozy!
Ja mam klucz.
Wypuścić kozy!
Pyk!
Cześć, Olek.
Me, me,
Sześć kozy.
Ło.
Oho.
Dobra.
me! Patrzcie, jak poleciały. Gdzie one lecą?
Do piwnicy!
Do piwnicy!
Do piwnicy!
Wyważyły drzwi.
Jest tam.
Zamykaj! O, nie ma drzwi. To ja
No bo one wyważyły te drzwi.
Czekajcie, bo róże trzeba zbierać.
zostanę na tyłach.
Że tracę nad nim kontrolę, nie rozumiem tego. Nie mogę powstrzymać tych dziwnych słów wylewających się z moich ust. Kiedy je wypowiadam, jego sługi powstają wokół mnie i... Zamknij.
I?
No nie <laughs> ma tam już nic więcej.
I koniec, nie skończyła.
Chyba zapomnieli przetłumaczyć. O, jakiś kluczyk tu mam, co to jest? Piwnica.
Nice.
O, to dobrze.
Tak, pewnie klucz do góry, dawaj go. Dawaj klucz do góry.
Nie.
Otworzysz nam.
Ej, bo tu jest coraz ciemniej.
Idź na górę.
Świećcie w różne miejsca, bo ja mam taką ciemnofobię.
Dobra, to uważaj.
Ej, on jest traitorem.
A jak się otwiera? Ej, tu są jakieś...
To jest impostor.
On działa z diabłem.
To jest impostor.
Tak, potem
Ja wyglądam cud, to nie?
Ja mu nie ufam, to jest impostor.
otwieraj to.
No jest z Wuhan, to wiesz.
Dobra, idź tam.
Jest?
Raz klikasz, raz klikaj, raz.
Raz.
No to, no nie klikajcie wszyscy! Jakieś miecze tu są, tu jakieś harakiri było.
To jest nóż. A no, przed faktem.
Halo!
No otwórz to.
Halo!
Nie klikaj w to.
Dobra.
Słuchaj.
Co za paruwa. Jak ja tam wejdę, ale jak ja tam wejdę, naprawdę. Wezmę ten nóż. No puść to.
No otwieraj tu!
Dobra, no patrz, jakieś duchy je nawiedził.
O! Chyba się odcięły nareszcie. Stań na siano. Stanąłem, otwórz. Kurwa, otwórz se Alohomora.
No, potrzebny
Wow!
Jest,
Trzeba było od razu mu...
czerepu.
biegam tam.
O! Panowie, tutaj ktoś
Biegam tam. Mam was ty.
Popłakałem ze śmiechu.
ostrzył noże. Ktoś ostrzył tu noże, ewidentnie.
Chłopaki,
Zamykam drzwi od
Demon.
Ja się popłakałem ze śmiechu, nie?
piwnicy.
Sianku mu trzeba dać.
Co się dzieje z tym moim światłem?
Tam jest potwór.
Idź pierwszy, idź pierwszy, idź.
Jest
O!
Widzisz?
niedobrze. I co?
Co z nią?
Co z nim?
O.
Ej!
No, uff.
Halo?
Dobra.
Co?
To ty? Jezu, jesteś za mną.
No. Ona chyba kupę robiła.
Okej. Słuchajcie, mamy dużo pomieszczeń. Ja, Velma i ja do piwnicy, a wy w prawo. Mam klucz do pokoju zabaw.
Dobra.
Brzmi dobrze.
Uuu.
I znalazłem różę.
To idź z Velmą.
K, aby zobaczyć...
O, piwnica!
Butterfly.
Mam nacisnąć...
Pokój do czytelni.
Macie coś takiego, żeby nacisnąć K, aby zobaczyć swoje klawisze?
Dobra.
Już od tego mam klawiaturę.
No.
No.
Zbierajcie te róże, co są na stołach.
Na kontrolu robicie.
No właśnie wiem, to są easter eggi.
Zbieraj róże. Easter eggi? Super, ha, ha, ha.
Ej, tu jest ten. Tu jest list, któryś tam października. Wygląda na to, że boją się świata, próbuję ich powstrzymać, ale pomocy, wybaczcie mi.
Jak
Klucz do biblioteki mam.
Trudno.
Przecież ty czytać nie umiesz.
Umiem, cicho. Wchodzę na górę.
Zbierajcie róże.
No dobrze, zbieramy.
Zbieraj.
Uwaga, na górze jest bardzo niebezpiecznie.
Już
Super.
Czemu? Ja idę na górę.
O, róża.
Bo tu chodzi taka pani.
O, o.
Na górze?
Taki lodówka tutaj jest.
Za tobą, za tobą! Mamy dostęp do tego pokoju. Kurwa, gdzie ty jesteś?
Róża.
Kur...
Róża.
Chodź.
O, właśnie. O.
Powoli.
Uuu, kolejny kluczyk, ale fajnie. Mam owcę!
Meduza. To jest Jesus.
Możemy ją palić.
To ja bardziej jak karaluch, nie wiem.
Róża kolejna, zbierajcie te róże.
O mój Boże! Dobra, uciekam stąd.
Pachnie jak krowa, więc...
Chłopaki, patrzcie, patrzcie, masz siano.
Jest! Cześć, morduniu.
Patrz sianko, czekaj, idzie do siana, idzie do siana.
Słuchaj. Ale
Cześć, ja mam kozę.
Dawaj ją za głowy, biorę ją.
trzeba je karmić naprawdę? Ja myślałem, że to żart.
Po to jest sianko.
Klatkę na strychu mam.
Musimy zbierać kozy z domu. Jesus.
Dobra, kto ma paliwo?
<laughs> No super.
Ja mam klatkę na strychu. A paliwo było zaraz obok.
Mleko miałem, ale paliwo?
<laughs> Piwo, moje paliwo, jak to mówię.
Powoli. Powoli, nie biegamy. Trzeba chodzić powoli, bo jest niebezpiecznie.
O, ona tutaj chodzi.
Ojej.
A, to druga strona, to nie. To...
O, jest do was!
A! Jest tu!
Szybko
O!
Gdzie?
uciekajcie tędy.
Tam jest! Tam jest!
Gdzie?
Uciekajcie.
O nie idzie!
Co? Mam kozę, nie zaważa mi się użyć.
Zamknijcie jej drzwi.
O co z nią chodzi?
Mam kozę.
Czekaj, bo ona udaje.
Halo? Halo?
Wali w łeb światłem!
Trzeba światło wyjść.
Nie ty.
Ultrafiolet w czoło!
Nie ty, bo ją zdenerwujesz.
Ty, a bo ona się nie tenteguje, bo nie ma jeszcze tej kozy.
Ej, dobra, to ja idę kozę, zaraz będę, okej?
A nie ma kozy.
Ale, a co ma pod sukienką? Możemy zobaczyć.
Zbierajcie róże. Ale
Idę się poświecić.
I cyk, spalona.
siano mam, ale kus nie widzę dalej.
Dobra, jedna poszła.
O, co to miało być?
O, co to jest, koza spalona?
Tak.
O nie, ja uciekam.
O, co? Czyli przy jednej kozie się odpala, tak?
No to teraz odpal drugą kozę.
Jak widać?
Dawaj, odpalaj paliwo.
No pięknie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ale paliwa.
Czekajcie, dajcie zobaczyć, co robicie z kozami, bo jestem nowy.
No, podpal.
Co prawda najstarszy z was, ale...
No, podpalaj.
Jestem! Stary przyszedł.
Rób kebaba.
Pal.
Rób kebaba.
Pal kozę. Dobra, mamy dwie. A! Świeć w nią! Ładuj ultrafioletem!
Uciekam, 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 spadam stąd.
A! Za nami! Zamknij drzwi!
Biegnij.
Szybko.
Nie zamykajcie drzwi na górze.
O nie, to jest demon! Dobra, dobra.
To!
Za tobą! Uważaj!
Do góry! Ilu ich tu...
Pomoc!
Ilu ich tu jest?
W sensie?
Jak mogę ci pomóc?
Ej, musicie wziąć apteczkę i mnie po prostu uleczyć.
Mam apteczkę.
Tu jest tylko mleko!
Karetka.
Do góry jest! Dawaj!
Biegnę, biegnę, biegnę,
<laughs>
Sorry.
biegnę.
Sorry. Nie miałem, po prostu nie miałem...
Dobra, zejdę do was po prostu.
Ale mam różę.
To ulecz mnie różą, daj mi.
O nie, on na strychu jest, o Boże.
<laughs> Nie mogę różą.
Otwórz te drzwi.
Ona jest u góry czy gdzie ona jest?
Miejcie apteczkę przy sobie.
Idę.
Ta gra jest chora.
A, leczę go.
On wszedł drzwiami!
Tu ktoś idzie! Tu jakiś potwór idzie, uwaga!
O, dziękuję.
Ktoś idzie, ktoś idzie!
Można je palić!
Weźcie to światłem.
Palę demona!
Światłem. Dobra, zgaszony.
Na strychu jest jak ktoś.
UV? Wieście, jedna osoba niech ma apteczkę przy sobie. No co wy to?
Ja mam paliwo jakby co.
No właśnie, no. Ja mam siano.
Nie pali.
Ja mam siano.
Ja też mam siano.
Ja nie mogę znaleźć w ogóle apteczki, nie wiem gdzie one są.
I na dole były. Te demony to pozjadały. Ja mam jeszcze dwa klucze.
Ja
Ale
Tu jest do
Akurat
też.
po co ten ultrafiolet?
tu nie.
Ja mam klucz do głównego.
Demon! Pal go!
Dobrze ci!
Pal go, jak na rybach, pal go.
Nie, gdzieś uciekły te wszystkie te łony.
Ten pokłócał. Tu gdzieś, o, na dole tutaj będzie apteczka.
No to idę po nią.
Weźcie jedną apteczkę. Tu gdzieś powinna być, po lewej chyba.
I trzeba więcej znaleźć.
Nie, tu jest paliwo.
O. Tam chyba jest.
O nie, tu jest demon.
Gdzie?
Gdzie wy jesteście? Ja cały czas sam
Dobra.
Na
chodzę, no.
Ja znalazłem strych.
dole, niżej.
Sorry, Juniorsky. Czekaj, szukam na dole.
Czekaj, jest walka z tymi.
O nie, tu jest demon.
O! Junior.
Siema.
<laughs> Ten przeraźliwy ksiądz.
Dobra, demon zabity.
O nie, tu jest demon. Ja biorę jedno siano, niech ona to żre.
Ej, tu jest...
Plecy!
Mam kolejną kuskę.
Coś się pali.
Dobra, bierzcie kozę. Bierz kozę, idziemy ją spalić.
Dobra, weź tutaj do palenia, to masz od razu.
Jest demon, mam go.
Weź tutaj do palenia.
Ja mam apteczkę.
Palę chłopa!
<laughs>
Palę chłopa! Dawać! Dawać na dół. Bierzesz kozę?
Dobra. No biorę, już wziąłem, no.
Ktoś musi wziąć paliwo.
Dobra, lecimy.
Benzynę weźcie, benzynę.
Lecimy.
Paliwo miałeś w szafie, ci pokazywałem.
Lecimy na Leno Paleno, szybko.
Paliwo masz wszędzie, tu masz jeszcze paliwo. Dobra, ja biorę.
Na zewnątrz.
Ja mam kolejną.
Tamtą
Za kim ja biegnę? Jakiś taki siwy facet.
Za mną to jestem ja!
Karol.
Julie Garçon, po głosie nie poznajesz.
Tak, dobra. To jest Karol w rzeczy samej.
Dawaj!
No przecież źle biegniesz!
Nie w tej strony.
Gdzie ty biegniesz?
Dobrze, tutaj teraz kozy będą.
Aha!
Bo ja naokoło ten...
Aha!
Lepiej, bezpieczniej.
Ja jestem po kontuzji łękotki, muszę biegać więcej, no. Dawaj.
Łatwiej i bezpieczniej.
Jest ona! Świeć jej na łeb.
Gdzie ona jest? O nie,
No
Przy wejściu do
faktycznie,
na zewnątrz,
piwnicy.
dobra, uciekajcie.
na zewnątrz.
Leno paleno i wracamy.
Słuchaj.
Ten jak się chował!
Dobra, palimy.
Co ty?
Dawaj.
Dawaj to. Jeszcze jeden.
There's a crowd.
Się śmieję.
Od razu ultrafiolet przed siebie, ona tam jest.
O, rzuciłem już ją!
Tutaj.
Idzie.
Uważaj.
Idzie.
Gdzie?
Idzie. Jest tu gdzie. Znaczy idzie, bo tak mówię, że idzie.
Nie ma.
Nie wiem, czy idzie, ale tu gdzieś jest.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Dawaj ją.
Sadziłeś kozę? A tu nie
Do
Nie wiem,
ma paliwa.
piwnicy. Niech ktoś ją zatrzyma. Wbiegam do piwnicy.
Tu nie ma paliwa.
Idzie za tobą do piwnicy.
Poleciała! <laughs> Poleciała za kimś tam!
Lecimy!
Poleciała za kimś do piwnicy!
Świec! Ja na nią świecę i pomóżcie mi! Świeć na nią!
Obrotu! Spadamy.
Jakie wait? Ona mi wait, ty mi tu nie waituj, dawaj kozy. One się pojawiają co, w losowych miejscach?
Prowadziła.
Tak.
Tak.
Kto tam siedzi? Nie.
5 na 10, uwaga!
Uważaj! Ona tam jest.
A.
Jestem zamknięty.
Ładuję ultrafiolet.
Szybko, Karol!
5 kus. Zaraz zamykam drzwi.
Karol, zamknij drzwi! Karol, zamknij drzwi!
Uciekaj! Uciekaj!
To jest apteczka!
Ona też... Ona w ogóle pobiegła do sąsiada chyba.
<laughs>
Czekam na nią. Robi strasznie dziwne rzeczy, powiem ci.
To gdzie ona jest?
Palę ją!
To zamknij drzwi, ona nie może wejść wtedy.
Zamknąłem. Jak nie może! Jak nie może! Pomóż mi!
Co tam się dzieje?
Jak mam ci pomóc? Nie mogę.
Jak nie może, co mnie oszukał? Tak się nie gra w tę grę, proszę księdza!
No bo wtedy nie wejdzie.
Gejta, za tobą jestem.
Ona tak...
Demonologia, biegnie ze mną!
Ona jest coraz gorsza oszustka.
Daj mi...
Gejta, twoja.
<laughs> Daj mi apteczkę!
Ktoś miał mi pomóc.
Jest tu blisko, jest na strychu. Czy ktoś do mnie wejdzie?
Nie.
To ja tu ją zatrzymuję. Ja schodzę...
Dobra, ja mam apteczkę, idę ci pomóc.
Spoko, schodzę po strychu. Jest na strychu. Jestem już gdzieś w korytarzu.
Dobra, to ja
O, widzę światło! Światełko w tunelu, zamknij drzwi. Mogę za...
Światełko w tunelu.
Dawaj aptekę, jak będzie za tobą, to...
Chodź księdzu Karolu.
Zamykam drzwi. Wstałem! Dziękuję, księże Damianie. <laughs> Idź na dół. A ty jesteś kobietą.
O, biorę.
Bardzo źle. Świeć, panie, nad jej duszą.
Gdzie ona jest?
Odprawiajcie. Gdzieś tu krzyczy.
paliłem kolejną.
O!
6 kus spalonych, jest dobrze.
O, kolejną życie spalili?
Tu jest, dajcie siano!
Tak.
Tu jest siano, rzuć tu siano!
Gdzie?
Tutaj, przy schodach!
Jestem, jestem, dobra.
Aaaa! Kurwa mać!
Co?
Jo!
Nie bój się, mam apteczkę!
Biegnij za... Nie wiem gdzie, biegnij za mną, daj mi aptekę.
Idę za tobą! <laughs> Aptekę! Już ci daję aptekę.
Jo!
Ty gdzie ty?
Faszeruj mi japa pod pachę, żeby szybciej zaczął działać. Jesteś?
Koza mi gdzieś uciekła, ziomki.
Podnieś mnie, łap tę kozę. Ja się już drugi raz poświęciłem. Teraz to...
Dobra.
O, dziękuję, siostro Damianie.
Szybko.
To jest ten moment.
O, uciekaj!
Trzeba uciekać.
Uważaj.
Siostro Damianie, zamknij drzwi. A na strychu nikogo nie ma?
No nie.
Błagam, pal tę kozę, no.
No dobra, jeb.
Książę Tomasie.
Co to za niebieskie czary?
Dobra.
A tutaj.
No bierz ją.
Ja już sobie biorę kolejną kozę.
Ja
Dobra, mam kozę.
Idź szybko, ona jest na górze.
palę wszystkie, co się da.
Ty, ale teraz warto by było chyba zebrać wszystkie, nie?
No, jak
No.
Ona się jeszcze nie...
Pokemony, łap te kozy.
<laughs> Przy ostatniej kozie to ona się na bank zdenerwuje mega.
Pokémon, poczuj tą moc.
Myśli?
No.
O! O!
Się...
<laughs>
Ona się tu pojawiła.
Uciekajcie.
Nie w tę stronę.
Dotknąłem jej.
Proszę księdza Damiana.
Czekaj. Czekaj, bo to jest zaawansowany erksozmyzm już, ty.
Ekso co?
Gdzie tu się wychodzi?
Egzoszkielet? Ja zamykam.
Hej, koza! Gdzie jesteś?
Pokój do czytania trzeba znaleźć. Czy pokój...
Ja mam klucz! Otwieram!
Tu po prawej. Nice.
Tu jest do pokoju zabaw.
Ona tu jest!
Ej.
Na suficie?
Ej, Karol.
Co się dzieje?
Nie ma jej.
Nad nami jest.
Nie wiem, chyba się... Chyba kupę robi, stary, w kiblu i się strasznie
No to jest grane.
Jezu!
naprężyła.
Aż się
Karol.
Ej, tutaj był kiedyś pokój dzieci, ktoś tu miał klucz, nie?
rozprężył pokój. Ja miałem klucz.
Tu jest pokój zabaw. Tak, Karol, dawaj, chodź.
A to tu już jest otwarte, dobra, Karol, tu już jest otwarte, siostra Karolu.
Książę Karolu.
Pokój zabaw! Otwórz pokój zabaw.
No tu już jest otwarte.
Tak. Da.
Masz!
Jest to ta.
Jedz!
Tu jest pokój zabaw, tu!
Jedz kozo!
Gdzie wy jesteście?
Karm kozę.
Ja ją
Halo?
Ej, ale wiesz, co mnie dziwi?
biorę!
Tu było wszystko pozamykane, a kozy jakoś mogły wejść do pokojów.
Tu są dziury.
No bo one się teleportowały, stary.
Są dziury w ścianach, nie widziałeś?
To nie jest... A!
O, zabijcie ją!
Świeć, panie, nad jej duszą! Szybciej świeć!
Dobra.
Podamy tył, tył, otwieraj.
Uciekajcie! Uciekajcie!
Szybko, uciekajcie, uciekajcie!
Zamykaj!
I na dół, na dół!
Chodźcie palić! Chodźcie
Dobiegnie.
Pal ta kozy!
palić razem.
Jeszcze trzy chyba, czy nie?
O, kolejna, kolejna.
O!
Biorę.
Oj, koza tu jest, bierzcie kolejną!
Wziąłem, mamy.
Ona tam je... Ja już...
Dobra, mamy dwie.
Ty czekaj, bo ona szału dostała i jest na dworzu.
A wy z benzyną pójdźcie.
Oj, biegnie ich więcej!
Benzyna jest przy tym, benzyna jest przy palenisku, także spokojnie.
Skończył mi się ultrafiolet!
Mnie za łydkę, pomóż.
O, o.
Dobra, pomogę ci, bracie, nie wiem.
Demon mnie ścisnął. A kurwa mać, nie gram w to! Nie gram! Nie!
Co tam się stało?
Gdzie ty jesteś? Ej, bo ja nie mam tego.
Nie wiem, chyba znowu na strych biegnę. Ja jestem tam, jak się wbiega do piwnicy.
Tu. Tu jest koza, halo!
Tu.
Patrz, ksiądz Karol jest w potrzebie, a ten kozę goni. Koza ważniejsza, no człowieku.
Spokojnie, siostra jest przy tobie. Czekaj.
Dziękuję, jest za tobą. Zaraz wyjdzie z piwnicy.
Ty czekaj, bo ja nie mam, nie wiem, gdzie są te apteki.
Nie masz apteczki? To ja z nią pogadam. Idź po apteczkę, błagam.
Idź po benzynę.
Dobra. Weź ją ten.
Posłuchaj, Helena.
Tutaj leży.
Helena, musisz dać nam spokój.
Ty, ale ja mam kozę, nie wiem, jak mam to zrobić.
Bądź uwolniona. Abemus Cambalamus. Bądź uwolniona.
<laughs> Asterix i Obelix.
<laughs> Asterix i Obelix, Julio i Cezar. Czekam dalej przy schodach.
Biegnie do mnie, biegnie do mnie. Nie, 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 nie,
O,
Ło, co to było?
nie, nie.
7 spalonych.
7 kus.
A kto miał jeszcze tam jedną kozę?
Ja mam, ale nie ma paliwa.
No chodź tutaj, no dawaj, bo się... A już się nie pali.
Karol, gdzie
Nie wiem.
Mają tak.
jesteś?
Za tobą! Biegnie do kus!
Karol!
Świeć ją! Świeć, panie, nad jej duszą jeszcze raz.
Karol!
Trzymaj się, stary.
Okej.
Kyrie Kozeilon.
Nie uciekaj, nie uciekaj.
Kyrie Kozeilon, daj mi... O, przepraszam.
On cały czas.
Oj,
Jeszcze mnie dobrze nie uleczyłeś! No przecież to nie ma sensu. Dopiero mi zaaplikował łapa pod pachę i już mnie złapała, no. A tutaj jest apteczka przed wejściem, no.
Ała.
Siostro Damianie.
nie, nie mogę.
Już cię tutaj ratuję, na spokojnie.
Czekaj, bo nie mam latarki UV na razie.
Tu jest... Ja już zaraz się sam uleczę, jakbym mógł, to bym to zrobił.
O, w mordę. Ej, ja nie mam latarki UV i nie mam...
Pomóż! Pomóż! Tu jest apteczka!
Ile tu jest demonów?
Tu jest apteczka!
Ja...
Dziękuję, siostro Damianie.
Ej.
Dziękuję, Karol.
Ej, mam.
Dziękuję.
O nie! Co?
Jakiś pentagram w salonie?
O jest.
Dobra, ja tu wszystkich ratuję, jestem jakiś medyk.
O jest.
Okej.
O jest.
Uciekaj, ona tutaj chodzi.
W Killing Floorze też był medyk.
Dobra, palę ich, palę ich.
O, tu jest apteczka!
<laughs> Jeszcze tego będę leczył.
Paleno.
Tu jest apteczka, o, dobra, żyję.
Brakuje kozy i jednego klucza do jakiegoś pokoju. Dobra, idziemy na strych, zaryzykujemy.
Dobra, bingo.
Dobra, a na nie
Tam powinien być klucz.
Dobra, idziemy.
ma.
W sensie...
Jakby co cię uleczę, mam apteczkę.
Dobra. Tu gdzieś...
To jedę wam.
A w nim skorpolamid.
Ja palę kozę. Uwaga, palę kozę.
Nie widzę... Okej, 8 na 10. Brzmi dobrze.
Jeszcze tylko dwie.
No musicie jeszcze tylko dwie znaleźć. Ja już spaliłem chyba z 5, także ja już mam taką.
Pal tą za nami, my palimy te.
W końcu.
To łapią.
O,
Mam ją.
Ja mam apteczkę.
mamy kozę! Dziewiąta! Jeszcze jedna. Robię cover. Tu wstanie, poczekaj.
Cover me, cover.
Ultrafiolet Ładuj go.
Dobra, dobra, leci już, dobra, poleci.
Leci.
Ej, coś mi nie! Bije mnie coś!
W korytarzu jest ich więcej, do góry.
A, weźcie go, weźcie! No.
Nie no! Ja zginąłem 7 razy podczas tej rozgrywki.
<laughs> Tu jest apteczka!
Musicie to zrobić, brakuje jednej kozy.
Tu jest apteczka.
Brakuje jednej kozy. To nie są owce, to są kozy.
Dobra, ale weźcie, ogarnijcie, no.
No dobra, koza, owca, prawie to samo.
Mam dwie kozy. Drugie piętro.
Ostatnia.
Drugie piętro mówisz? Dobra.
Drugie piętro.
Tak, dwie kozy tu są.
Piętro 1 i 2/4, dobra.
Mam apteczkę, jak co? Chyba że umrę.
O, jest koza, mam, chodź tu.
Ostatnia?
Mam kozę.
Nie, jeszcze nie.
No i to ma sens. Czy to jest dziewiąta?
Ja mam kozę.
Nie, pomocy demon.
Kto wymyślił motyw z paleniem 9 kóz?
Pomóż.
Dobra.
10.
Właśnie mnie niesie, nie wiem gdzie.
Mam apteczkę, jak co.
To mnie ulecz, proszę, Karolu.
Idę, jak się leczy?
E, czy przytrzymujesz?
Na który?
E, czy przytrzymujesz?
Pomóż.
Dobra, bo były tu dwa, już cię leczę.
Jestem na środku.
Leczychen! Magikichen. Okej.
To nie był hejtas.
Dobra.
Trudno.
One się respią, ich coraz więcej się respi.
Tu jest apteczka, tu jest apteczka.
Halo!
Jest apteczka.
Halo, księża i księżęta! O, jest apteczka.
Daj, nakarm mnie.
Już cię lecza, siostro Damianie.
Uważaj, za tobą jest demon! Demon za tobą, uważaj!
Pomóż, pomóż!
Biego! Dobra, udało się.
O, dobra, dobra, mamy go.
Współpraca to jest kop normalnie.
Jest ostatnia koza?
No była tu i uciekła gdzieś.
Kurde, przebyliście szkolenie z karmienia zwierząt dzikich, a nie umiecie znaleźć ostatniej kozy?
Ja miałem kozę, tylko mnie demon zabił.
Dobra, jesteśmy wszyscy, jest paliwo.
Masz paliwo, dobra, to wychodzimy, wychodzimy, chodźcie.
Wszystko jest. Boże, to była najtrudniejsza misja, na której z wami byłem.
A! Goni mnie!
Okej.
Super.
Aha, aga.
<laughs>
Apteczka, szybko!
A ty miałaś kozę, czy...
Nie, ja miałem apteczkę.
Nie, ja mam kozę, no
Chodź.
No to chodź z kozą i z paliwem, bo trzeba dokończyć misję.
spokojnie. No ale ona tam była, nie?
Dobra.
Nie ma jej, chodź.
Nie ma jej, ona...
Dobra, lecimy.
Przestraszyła się
Poczekajcie na
Czekam na was przy
strasznie.
mnie.
nenufarach.
Dobra, ja lecę.
Weźcie mnie podnieście.
Czekam.
Jeszcze demon tu jest.
Nie, pomocy, bije mnie, bije mnie, bije mnie demon.
Last one koza.
Tu w ogóle apteczka była.
Halo, pomocy!
Koło mnie jest koza! Koło mnie jest koza!
O Jezus, nie wytrzymam.
Zostaliśmy we dwóch.
Dawaj to palenisko, znaczy wiesz to, znaczy...
Dawaj, musimy pomóc naszemu kumplowi. Leczę cię, nie ruszaj się. Nie ruszaj!
Ona tu biegnie!
Wstawaj!
Dawaj szybko paliwo!
Paliwo!
Pał!
Biorę!
Dawaj szybko paliwo, bo on się zgotał.
Pal kozę! Szybciej! Ostatnia, ładuj ją tam!
Biegnie do was.
Szybko, szybko!
Ale
Pyk, dawaj szybko, pal, pal, pal!
Bierz, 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 dawaj, dawaj.
to jest dziewiąta!
A o, koło mnie jest koza! Koło mnie jest koza!
Aha, okej. Biegnie tu, uwaga!
Medium rare! Jest problem. Wiedziałem! Wiedziałem. Pomocy apteczka. Gdzie jest ksiądz, który ma jeszcze w sobie życie?
Ja tą kozę będę ścigał, jakby co, żeby nie uciekła.
Aha, left wszystkich nas.
Aha.
Nie
Wszystkich nas pokonała.
Pół kozy brakło, kawałek jej roga.
wytrzymam. <laughs> Idą nas zjeść, patrzcie, idą nas zjeść.
O nie, znowu idą.
A w pierwszej gierce mogło się udać.
Biedna koza.
Ty niedobra pani kozo.
I to właśnie ona była tą kozą. To właśnie ona była tą
Devour.
Game over.
kozą. Co za bestia.
Game over, no.
Tak mało.
A było tak pięknie.
Bo prawie, prawie. O, daj bitch.
Dobra, spróbujemy wczoraj. Więc jeżeli chcesz, żebyśmy przeszli wszystkie kozy, to zostaw łapeczkę w górę, napisz hashtag koza i do zobaczenia już niebawem.
Ruda tańczy jak szalona. Krzyczy, piszczy, to jest ona.
Mam nadzieję, że się spodobało. Łokieć pół. I pozdro dla ekipy.